Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Alchemik, a to jest odcineczek, w którym otworzymy sobie dwie skrzynki w CS-ku, a jedną z nich będzie Gamma Case. Będzie to ten Gamma Case, który dropnął memu bratu, jak grał. Niestety na Smurfie grał sobie. Jak widzicie tutaj, to nie jest moje główne konto, no ale przy okazji jak sobie doładowywałem, to sobie jeszcze jakąś chromę dwójeczkę otworzymy. Może jakaś koska poleci. Naprawdę mi się te koski podobają, nowe są wyśmienite. Szczególnie ta złota, ta żółta. Jak to tam woli, albo ta zielona. Naprawdę są cudowne, jakby taki karambicik poleciał. To by było świetnie. W tym momencie Gamma Case kosztuje około 5 euro. Dwa kluczyki, więc wydałem około 10 euro. No cóż, mam nadzieję, że coś ciekawego poleci. A na sam początek otwórzmy sobie chromę dwójkę, dajmy sobie przedostatni case'ik. I zobaczmy, stare skrzynki, ale koski dropią też świetne, Tiger Toothy i takie różne, ale na przykład taka Hyperbestia też jest spoko. Chociaż mi <laughs> pewnie, znając moje szczęście, poleci jakieś gówno z tego niebieskiego. Nic lepszego pewnie mi nie poleci. No więc co, lecimy sobie, otwieramy, coś czerwonego przeleciało, chyba ze StatTrakiem nawet, a nam poleciał MP7 StatTrak Pancerny Rdzeń. Wspaniale. Także lekko używana, nice. Tutaj nawet takiego skina nie ma, patrzcie, jakie ładne. Tylko szkoda, że gówno warte. Niestety, niestety gówno warte, ale teraz pora na Gamma Case'a. Pierwszy Gamma Case w moim życiu, pierwszy dropnięty przez brata. AWP jest świetna, naprawdę bardzo mi się podoba. MK też, nawet bym się przeniósł na SK, bo teraz gram czwórką M4A4. Chociaż tutaj też jest czwóreczka, też mi się podoba, naprawdę jest spoko. Gloczek, czemu nie? No i oczywiście koska jakby poleciała, to wspaniale. Najgorszym gównem, <laughs> jakim poleci, będzie bizon, naprawdę. Ten bizon, no nie wiem, nie pasuje to, ani to P250, naprawdę. Te skiny tu nie pasują, są po prostu brzydkie, nie podobają mi się.
Napiszcie w komentarzach, który skin wam się najbardziej podoba z gamma case'ów oraz jaka kostka wam się najbardziej podoba, jaką kostkę byście chcieli, jaką byście chcieli sobie otworzyć. No więc co? A więc nie przedłużając, lecimy sobie z gamma case'em, a w nim otworzymy sobie, uwaga, leci, leci, Glock? Glock! Glock West... Co? Czerwony skin! Nie wierzę! Co? Co? O cholera! Co tu poleciało? Przetestowany w boju. Jaki Glock? Zobaczmy, ile to kosztuje. O masakra. No nie wierzę, nie wiedziałem, że mi takie coś poleci. 24 euro! 24 euro! Glock poleciał. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Glock przetestowany w boju. No nie, masakra. <laughs> Może być, mi się podoba. No, a więc dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie ocenić filmu łapką w górę albo łapką w dół, jeżeli wam się filmik nie podobał. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się i cześć!